Wieś Łupki Małe i schron z linii Mołotowa. Oczywiście schron, tak jak poprzednie dwa schrony, które dzisiaj filmowałem, ma wysadzoną strzelnicę. O, zbiera się na deszcz. Tu jest prawdopodobnie wejście. Nie wiem, czy uda mi się wejść, ale postaram się coś z tym zrobić. No i jestem prawie w środku. Po wielu perturbacjach. Podobny schron architektonicznie do tych poprzednich. Oczywiście schron jest dwupoziomowy. I tradycyjnie pójdę w prawo. No i tu był oczywiście peryskop. No i tu już też widzimy studnię, nie daj Boże tam wpaść. Tak, i tu przed chwilą stałem. I tak jak tutaj sobie chodzę, widzę na horyzoncie kolejny schron.
I zastanawiam się, iść do niego czy nie iść. I tak gwoli ścisłości, tak jak tam jest ten schron, także to już jest wieś Łebki Duże. Nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności i poszedłem do kolejnego, ale wiecie co? Tam już widzę dwa kolejne. Raz i przy lesie dwa. No, no, nieźle. Jeśli nie spadnie na mnie deszcz, to zrobię tamte dwa schrony jeszcze. Tradycyjnie widzimy wysadzoną strzelnicę. No, chociaż tutaj coś jeszcze zostało. No, nieźle. Ale tu z kolei już jest chyba całkowicie wysadzone. No tak. I może ja wejdę wejściem. Wejście wejściem, ale tutaj jest trzecia wysadzona strzelnica. Tu gdzieś z tyłu jest wejście, także ja wejdę strzelnicą. Tu nie ma co świrować, bo i tak inaczej się nie wejdzie. I właśnie z tego już miejsca jeszcze widzę dwa schrony. Przeprosiłem się ze strzelnicą i jestem już. Oczywiście nic ciekawego tutaj nigdy nie ma. Przeważnie, oprócz zdechłych zwierząt. Wszystkie pomieszczenia są bliźniaczo do siebie podobne. I tu widzimy, że także schron jest wielopoziomowy. Widzimy dwa wejścia. No tutaj ładnie to nawet wygląda. Próbowano to wysadzić, ale tylko delikatnie to oszczerbiono. Widzimy tę blachę, łoże, ładnie to wygląda. Ale tabliczki znamionowej nie widzę. To nic.
Tak, i tu teoretycznie powinno być wyjście. No, ale śmieci kupa. O kurde. Czegoż tu nie ma. No tak, ale tutaj nie da się wyjść. W porządku. Przed chwilą byłem w schronie tam daleko. I już tutaj widzimy dwa kolejne, te, o których przed chwilą mówiłem. O proszę, widzimy drabinkę. Być może skuszę się i wejdę. Aha, tutaj ta... A, tu widzimy takie coś, co w jednym z dzisiejszych schronów. Aha, i tu została wysadzona ta ścianka działowa. I tu był peryskop. Nie wiem, po co to wysadzono, bez sensu. Ale jest drabinka. No i dobra. Tu oczywiście wysadzone strzelnice. Wszystko jest wysadzone tak jak w tamtych schronach. Także i tutaj 50 metrów od tego schronu stoi ten drugi schron. Dobra, idę, próbuję wejść. Tylko cholera ciemno jest, jak ja tu wejdę. Dobrze, to ja może zapauzuję. Dobra, wchodzę. Żeby tylko żadnego zwierza tutaj nie było. Śmierdzi jak w piwnicy u mojego dziadka kiedyś. O. No i dobra, tu jest takie pomieszczenie.
Nieduże pomieszczenie. Tu oczywiście jest studnia. O, nieźle. Tu jest też jakieś pomieszczenie. No, studnia robi wrażenie, nie powiem. Okej. No i tu jest pomieszczenie. A tu było wyjście ewakuacyjne, proszę spojrzeć. Tutaj coś było. Też pewnie można było wyjść. O, bo to jest takie niewielkie pomieszczenie. O, tu było wyjście ewakuacyjne, które jest zasypane. Tu było prawdopodobnie, to jest taka czerpnia powietrza. Jedziemy, idziemy jeszcze niżej. O, i tu jest też pomieszczenie. Takie może ze 3 metry wysokości. Fu, śmierdzi tutaj. Tu jest taka blacha. A, i tam była ta strzelnica. Tam jest, dobra. Wszystko jest obite blachą. Mhm. No i dobra, pora stąd się wynosić chyba. Idę dalej. No i w porządku. Mam tylko trochę brudne plecy, tyłek i ręce, ale to nic. I kolejny schron. I już tutaj jestem. Ale uwaga, uwaga, co nie jest nowością. Tam jest kolejny. No ładnie. O, proszę. Pełno much, pełno owadów. Aha, i tak to wygląda z zewnątrz. Duży schron. Aha, to było wyjście ewakuacyjne. No tak. Tak. Ten schron także jest wielopoziomowy.
Tu był peryskop. O, tu ścianka dziełowa jest wysadzona. No i jestem tu przy wysadzonych strzelnicach. I przede mną na horyzoncie jest kolejny bunkier. Pomału zaczyna robić się ciemno. Jeśli uda mi się tam dojechać, to sfilmuję ten obiekt. Jeżeli nie dojadę, to dziękuję za dzisiejszy dzień. Słuchajcie, do tamtego schronu, jeśli mi się uda, wejdę. Ale tutaj wjechałem do wsi Andrychy i tu zaraz za tamtymi dwoma schronami jest kolejny tu. No i muszę tutaj wejść, niestety. Przepiękne, duże topole, ale nie przyszedłem tutaj dla tych drzew, tylko dla tego schronu. Okej, i teraz tylko gdzie tutaj jest wejście? Duży schron. I zaraz zobaczymy. W porządku. Już widzę. Bo tak to już jest. Idziesz do jednego i ileś metrów dalej są kolejne. No muszę to przecież sfilmować. Oczywiście widzimy wyjście ewakuacyjne. I naprzód. Robi się ciemno. Chciałbym jeszcze tylko wejść do tamtego schronu. Tak, to wszystko są bliźniacze schrony. Widzimy tutaj kondygnację poniżej. To wszystko jest podobne. Dlatego śpieszę się, a jak się śpieszę, to film może być po prostu chaotyczny. Wysadzona strzelnica. Wszystko podobnie jak w tamtych schronach. Ale mi i tak chodzi o to, żeby pokazać, że takie obiekty jeszcze tutaj istnieją.
Przykro się patrzy na taki widok rozbebeszonych schronów. Słuchajcie, jest ten schron, ale prawdopodobnie tam się nie dostanę, bo nie mam jak dojechać. No spróbuję jeszcze, jeśli się nie uda, to się nie uda.